Jestem na wschodnim skłonie doliny rzeki, obecnie rzeki Mlecznej, tuż po połączeniu się dwóch potoków źródłowych, czyli strumienia Malczewskiego i Kosówki. No to naprzeciw nas jest. Natomiast bardziej od nas w stronę południową jest właśnie strumień Malczewski. Tu gdzieś na tych zboczach miała być osada bodajże kultury łużyckiej. Także jesteśmy też dosyć na obszarze, który ma swoją też dosyć daleką historię. Jakieś neolityczne też były znajdowane, ale to trochę dalej. Artefakty, jakieś kamienie. No ale trudno mi o tym mówić, bo się po prostu na tym za bardzo raz, że się nie znam, a dwa, nie czytałem tych materiałów. Może kiedyś poczytam, to wam o tym powiem. Natomiast no, w tej chwili tam jest, jak mówiłem, dolina, a to można traktować jako dolinę, skłon wschodni Doliny rzeki Mlecznej, ale to już jest południowy, północny skłon strumienia Malczewskiego. I teraz idziemy w kierunku jego ujścia. On jest tutaj potokiem, no powiedzmy, okresowym, jeśli nie efemerycznym. Natomiast w zeszłym roku jesienią, jak chodziłem na późne ważki tutaj, to znalazłem taki wysięg, właściwie wypływ dosyć dużej ilości wody z tego trzcinowiska, które widać tutaj przede mną. Nawet był dużo większy niż w samym strumieniu, który właściwie zawsze tutaj już niewiele wody toczy. No to w wyniku tych wszystkich melioracji z lat 70., 80., kiedy to wybudowano kanał deszczowy poniżej koryta strumienia Malczewskiego, ale jak widać tutaj coś płynie, prawda? No i to rozlewisko mnie trochę zaciekawiło. Popatrzyłem trochę sobie na zdjęcia Rudzik się odzywa. Przed nami też bażant. Popatrzyłem sobie na zdjęcia satelitarne, no i okazało się, że tam w 2017 roku były już dwa małe zbiorniki z wodą. Więc tu jest gdzie to trzcinowisko. No są takie oczka wodne. W tym roku chcę się im przyjrzeć, zobaczyć zarówno pod kątem ważek, jak i pod kątem nie tylko ważek, ale i płazów na przykład. No dlatego tu jestem. A podejdźmy tutaj, zobaczymy. Tutaj też bobry były, ale to nie wygląda na robotę bobrów. To raczej albo powódź, albo ktoś po prostu usunął to i położył w koryto strumienia. Ale zobaczymy. Woda czyściutka, jak widać, to po tych wszystkich opadach. No zdecydowanie nie jest to robota bobrza. Natomiast widać, że tutaj jednak woda się na tym piętrzyła. Być może ktoś wyrzucił tutaj ze swojej działki, jak to zwykle. Wyrzucił gałęzie. No i później przyszła wielka woda, która zaczopowała i stworzyła takie małe spiętrzenie. Tu zawsze ciekawie jest, bo można zobaczyć, to są efemeryczne takie miejsca, efemeryczne większe zbiorniki. A tu jak widzicie rdestowiec, oczywiście go dużo jest w Radomiu, coraz więcej. Mówię, dopóki nie zrobimy jakiegoś ruchu, ale dobrze, żeby to był tu również instytucjonalny ruch, czyli tutaj myślę o służbach miejskich, zarówno w takim w działaniu praktycznym, bezpośrednim, czyli usuwanie, szczególnie na gruntach miejskich, komunalnych, a może nawet na gruntach nie tylko skomunalizowanych, a na przykład Skarbu Państwa. Też można by było tutaj pomyśleć o jakichś formach likwidacji tego gatunku, no bo on jeszcze jest mały, na razie nie rozpycha łokciami, ale mały obszar zajmuje w tym sensie. Natomiast jak się zacznie rozpychać już łokciami, tak jak na Śląsku, no to umarł w butach, niestety nie poradzimy sobie z nim. Ale jeszcze, bo mówiłem o tej sferze takiej działalności bezpośredniej, czyli mechanicznym usuwaniu lub chemicznym usuwaniu. Natomiast można by było tutaj jeszcze, wydaje mi się, że jeszcze prowadzić działania edukacyjne. No bo służby miejskie nie będą miały możliwości wkroczenia na każdą działkę prywatną. Natomiast świadomość tego, że jest to gatunek niebezpieczny i gatunek inwazyjny, no nie jest jeszcze powszechna, szczególnie u nas. Może na Śląsku, może na Opolszczyźnie. Już nad Odrą to są jedyne zbiorowiska roślinne, jakie są, bo rdestowiec japoński jest niezwykle ekspansywną rośliną i zazdrosną o przestrzeń i zasoby pokarmowe. Wobec tego, no, a później jest trudno go usuwać, będziemy mieli problem. Tak jak mówiłem, będę to do znudzenia powtarzał, to zubaża nasze środowisko, nasze gatunki. Jest wiele gatunków zwierząt na przykład. To są monofagi związane z tym, a nie innym konkretnym gatunkiem roślin. Jeśli ta roślina zostanie wyparta przez słyszycie? Wodnik. Zaniepokojony wodnik. I potrzos. Przepraszam, dwa gatunki już mamy szuwarowe, a wodnik świadczy o tym, że <clears throat> to zbiorowisko, o. Czyli to, co kiedyś mówiłem, taka <laughs> świnka, która sobie chrumka. O, dwa. Dwa odzywające się. Jeden jest trochę dalej. Nie wiem, czy go słyszycie. No słuchajcie, tworzy się tutaj na naszych oczach bardzo piękne miejsce, którego jeszcze kilka lat temu no nie było. Kilkanaście lat temu, jak chodziłem, to były łąki. To jest ten sam gatunek, o którym opowiadałem już na Piotrówce. I coś tam pływa jeszcze. Są i płazy.
Odzywają się żaby moczarowe po jednej i po drugiej stronie. Zaczynam nie żałować, bo miałem rano jechać do Puszczy Kozienickiej, a tutaj szok. To brakujące ogniwo na obszarze krajobrazu chronionego Dolina Kosówki. Coś tutaj brodzi, nie wiem co. Może jakiś ornitolog? Herpetolog? Słyszycie? Tak jakby człowiek chodził. Podejdziemy bliżej. Coś tam mamy, ciekawe co. Zastanawiam się, jak przejść przez to, bo przed chwilą zanurzałem nogę. Jest dosyć głęboko. Nawet jak na wodery. Próbujemy tutaj przez tą pałkę, szuwar pałki przejść.
Tak wygląda małe oczko. To, które widziałem na zdjęciach. I wodnik. Może po prostu to są dziki. To, co brodziło. No tu gdzieś był jeszcze. Najpierw spróbujemy to jakoś obejść, oswoić się z terenem, bo to jest ważna sprawa. Zobaczyć. To wygląda na to, że tu jest większy. O, mamy sarnę. Albo dzika. No dobra, przypatrzymy się temu bliżej, a później... Op, coś tam jest, rusza się, widzicie? Lis. Lis. Widać lisa? Lis mi się przypatruje. Mu się wydaje, że go mnie nie widać. Okej.
No, rozmyślił się, a ja straciłem szansę. Jak widzicie, zrobienia ładnego zdjęcia. Pliszka siwa. No tak wygląda pliszeczka siwa w otoczeniu w dolinie, na obszarze Doliny Kosówki. No dobrze, pora do roboty, więc przestanę kręcić, zresztą chyba już drugi raz mówię, a spróbuję ładne zdjęcie zrobić. No to na razie trzymajcie się wszyscy, cześć. Wodnik was żegna, pliszka, bażant, no i brodzące tam coś, które muszę pójść i zobaczyć, co to jest, ale na razie zrobimy zdjęcia pliszki. Ja myślę, że to są dziki. Chociaż kto to wie.